Dzień dobry Państwu, Maciej Żarnowski, prezes firmy JZMDomki. Witam Was tego pięknego, niestety albo stety, zimowego dnia, w którym mam przyjemność zaprezentować, zrobić kolejny HomeTour naszego domku mobilnego PegasusPlus. Jest to naprawdę ogromny domek o rozmiarze 63 m2, czyli ma 4,5 metra szerokości oraz 14 metrów długości. To jest naprawdę wyjątkowy domek, zrobiony naprawdę z pompą, z bardzo eleganckim, ponadczasowym gustem. Naprawdę ja i wszyscy nasi klienci są zachwyceni. Zaczynając od zewnątrz, mamy elewację Vinylite Shadow, to jest elewacja niemieckiego producenta, która ma 15 lat gwarancji. To jest naprawdę top of the top Mercedes elewacji, która jest połączona z blachą antracytową na rąbek stojący. To jest ta sama blacha, której używamy również na dachach domków, co nam daje naprawdę ponadczasowy, elegancki i trwały wygląd. Ta strona domku jest połączona w tych proporcjach, czyli tutaj mamy blachę, na środku mamy panele elewacyjne i z tamtego końca również mamy blachę. Jak widzimy, okna również są w zewnętrznej okleinie antracytowej. Za chwilę zobaczymy, że one są również w wewnętrznej okleinie antracytowej, czyli tutaj wszystko jest zrobione naprawdę tip-top. Jak może widzimy, rynna nie jest zamontowana na domku, dlatego że rynna będzie montowana już na miejscu u klienta ze względu na ograniczenia w szerokości transportowej, ze względu na to, że domek będzie płynął do klienta promem. Nie będę zdradzał dokładnie gdzie, ale tak będzie. Idąc tędy, tutaj mamy ścianę szczytową. Tutaj również widzimy, jak jest połączona elewacja kompozytowa z blachą antracytową. To jest tak naprawdę najczęściej wybierany kolor przez naszych klientów. Od tej strony widzimy trochę więcej, widzimy również kinkiet zewnętrzny, który się świeci. Z tej strony widzimy połączenie blachy z elewacją właśnie kompozytową w troszeczkę innych proporcjach, troszeczkę inny sposób. Ciągle to wygląda bardzo elegancko i nowocześnie. Jak wcześniej wspomniałem, widzimy kinkiet, który się świeci, tam ponownie kilka kinkietów oraz widzimy komin od piecyka na pelet z dystrybucją gorącego powietrza, który za chwilkę Państwu pokażę. Nie wiem, czy widać już na kamerze, ale w tym domku również mamy troszeczkę unikatowe zastosowanie, czyli drzwi wejściowe z przeszkleniem. Z reguły robimy takie drzwi bez przeszklenia. A teraz zapraszam Państwa do środka.
Prezentację wnętrza zaczynamy od, oczywiście i jak zwykle, serca domku, czyli od kuchni. Znajdujemy się w kuchni, która jest oczywiście w salonie z aneksem kuchennym. Tutaj mamy naprawdę rewelacyjną, nowoczesną kuchnię, którego by się nie powstydziła nie jedna willa w Warszawie. Tutaj mamy szafki wiszące, tutaj mamy lodówkę w zabudowie, mikrofale w zabudowie, okap, piekarnik, miejsce na płytę indukcyjną, które klient z jakichś tam kilku względów na miejscu sobie sam będzie montował. Tutaj mamy zlew, zmywarkę oraz kilka szafek, kilka bardzo fajnych i nowoczesnych rozwiązań. Oczywiście elegancki zlew oraz okno, które nam bardzo fajnie doświetla półwyspę, przy której będzie oczywiście można jeść. Co jest bardzo unikatowe w tej kuchni, to mamy bardzo, bardzo, nie wiem czy kamera teraz pokaże, bardzo cieniutki blat. To jest blat z serii Kronospan, seria Slimline. To są blaty, które są, nazwijmy to ala imitacją blatów kamiennych, ale jest to produkt dla tych ludzi, którzy są troszeczkę bardziej techniczni. To jest sprasowany HPL, 100 kilka warstw HPL-u, także to jest naprawdę ognioodporne, wodoodporne, wszystko odporne, produkt bardzo premium. A fronty w tej kuchni, jak może widać, ciągle mają na sobie folię, ze względu na to, że to są folie fronty, przepraszam, akrylowe. Czyli to są fronty o podwyższonej wytrzymałości, bardzo dużo dodatkowych walorów estetycznych również jest dodanych, także to jest naprawdę bardzo unikatowy produkt oraz, tak jak powiedziałem, kuchnia, której by się nie jedna willa w Warszawie nie powstydziła. Tutaj może Państwo już zauważyli, mamy bardzo duży kominek z dystrybucją gorącego powietrza. Produkt wybrany przez klienta, troszeczkę może zbyt duży na ten domek, ale jest to kominek, który ma dwie dmuchawy, jedna, która dmucha na pomieszczenie, w którym stoi, i druga dmuchawa, który dmucha kanałem, który jest rozprowadzony po całym domku, w każdym pomieszczeniu jest wylot, także na pelet można sobie ogrzać cały dom. Tutaj mamy bardzo duży i naturalny przedsionek, drzwi wejściowe, łazienkę oraz sypialnię. Można sobie zrobić wieszak na kurtki, szafkę na buty. Tutaj mamy łazienkę i znowu łazienka bardzo, bardzo komfortowo wykończona. Mamy podwieszaną toaletę, umywalkę, szafkę na umywalkę, lustro z podświetleniem LED, kabina prysznicowa o rozmiarze 90 na 90, bateria termostatyczna z deszczownicą oraz rączką. A tutaj mamy taki zaułek na pralkę, suszarkę, a to, co Państwo widzą, to jest również troszeczkę unikatowe dla naszych domków. W tej szafce, może niech kamera otworzy, W tej szafce jest elektryczny podgrzewacz wody, który jest przepływowy. Tak jak widać firmy Bosch, czyli nie trzeba mieć bojlera i ma się nieograniczoną ilość ciepłej wody. Płyty FIBO na ścianach, bardzo fajne, bardzo trwałe, 25 lat gwarancji, proszę Państwa. Unikatowy produkt na rynku, 25 lat gwarancji na panele ścienne w łazience w tym domku. Mamy oczywiście grzejnik na ręczniki, żeby sobie dogrzać. Wspomnę również, o tym będę później również tłumaczył, że mimo tego, że klient ma piecyk na pelet, cały domek również jest wyposażony w ogrzewanie podłogowe elektryczne. Tutaj mamy sypialnię dla dzieci. Bardzo przestronna, skandynawskie kolory. Wszystkie meble w domku są wykonane na naszej własnej stolarni, przez naszych własnych stolarzy. Także wszystko jest dopasowane na wymiar. Tutaj klient miał życzenie na 4 bardzo duże szafy i mamy 4 duże szafy, w środku półki, drążki, drążki, półki. Także wszystko to się idealnie komponuje. Tutaj mamy biurko oraz szafkę przy biurku, tak żeby dzieci miały gdzie trzymać jakieś swoje gadżety. To, o czym wspominałem stojąc na zewnątrz, mamy okna, które są od zewnątrz w kolorze antracytowym, wewnątrz w kolorze również antracytowym i mamy jeszcze dołożone rolety wewnętrzne, których kolory są antracytowe. I te rolety to są rolety akurat dzień-noc, również kolor bardzo podobny do antracytowego, także to się wszystko naprawdę idealnie ze sobą komponuje, jak klient chce mieć taki naprawdę elegancki, fajny wygląd. Idąc w tą stronę, wracamy przez przedsionek z powrotem, proszę Państwa, do salonu. Salon jest naprawdę bardzo, bardzo przestronny. Tak jak wcześniej wspominałem, salon, kuchnia, <laughs> tak jak wcześniej wspominałem, domek ma 4,5 metra szerokości, co nam naprawdę daje taką przestrzeń w domku. To jest bardzo unikatowe na skalę polską, jak nie europejską, ze względu na to, że bardzo mało producentów produkuje domki o tej szerokości. Dlaczego? Dlatego, że mają zbyt słabe konstrukcje. Nasza firma szczyci się z tym, że mamy naprawdę bardzo porządne konstrukcje. Dzięki temu możemy te domki robić coraz większe. Ten bałagan za mną to są moskitiery, które będą montowane na miejscu, na oknach u klienta już na działce, więc proszę na to nie patrzeć. Tutaj mamy salon, miejsce na kanapę, miejsce na telewizor, klimatyzację z funkcją grzania firmy GRI, która nam będzie chłodzić cały domek w lato. A tutaj mamy sypialnię małżeńską, która również jest w pełni umeblowana. Klient akurat ma swoje własne łóżko, więc mamy szafki nocne, bardzo duży pawlacz, szafki zamknięte, otwarte. A z tej strony, proszę Państwa, mamy Szafę, która ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć części na całą szerokość pokoju. Która dama by nie marzyła o właśnie takiej szafie, w której mamy drążki, półki, więcej drążków, więcej półek, więcej drążków, a cała sypialnia jest oświetlona, doświetlona, przepraszam, bardzo dużym oknem balkonowym, także klient może prosto z sypialni wyskoczyć od razu na taras. Naprawdę rewelacyjne rozwiązanie, a oprócz tego bardzo fajnie nam doświetla całą przestrzeń sypialnianą. Drzwi. Na drzwiach oczywiście jest protektor na klamkę. Drzwi, które stosujemy we wszystkich domkach, to są porządne, proszę zobaczyć, drzwi typu ramiak. Nie jest to zwykły plaster miodu, nie jest to jakaś najtańsza marketówka. Bardzo porządne drzwi, oklejone okleiną drewnopodobną, także to jest naprawdę bardzo fajny, trwały produkt na lata. Wracając do salonu, troszeczkę więcej o domku. Ściany są białe, sufit jest biały. W salonie mamy podwyższony sufit, w reszcie domku mamy płaski sufit. Najbardziej to widać właśnie na tamtym przejściu. Wszystko możemy dopasować do potrzeb klienta, wszystko później jest dobierane, dopasowywane, tak żeby nasi klienci byli zadowoleni. Na podłodze mamy podłogę firmy Wilo, trudno ścieralna, wodoodporna, bardzo, bardzo fajny produkt w użytkowaniu. Tak jak wcześniej wspominałem, mamy również położone ogrzewanie podłogowe, elektryczne, także wszystko ze sobą się idealnie komponuje. Proszę Państwa, to jest naprawdę domek, można go nazwać luksusowy, premium, tip-top. Rzadko się zdarzają domki, które mają jeszcze bogatsze wyposażenie. Serdecznie zapraszam do Zator, możemy wszystko Państwu pokazać, wszystko można obejrzeć, zaprojektować własny domek od podstaw. Mamy doświadczoną kadrę projektową, która pomoże ze wszystkim, tak żeby dobrać, żeby Państwo byli zadowoleni. Maciej Żarnowski, prezes firmy JZMDomki. Zapraszam serdecznie.